Jeśli chodzi o funkcję kwadratową, tutaj mamy wzór funkcji, a tutaj dokładny wykres tej funkcji, żeby łatwiej nam się tłumaczyło. I teraz tak, jeśli chodzi o sam wzór, on daje nam sporo informacji, jeśli chodzi ogólnie o funkcję kwadratową. Rozpiszmy sobie może troszkę to, co tu jest napisane, bo tak, załóżmy, że zaczniemy od f od x, bo to jest f od x, czyli po prostu y, bo jak zapisujemy, to to jest to samo, co zapisanie jako y, więc my też możemy zamiennie to zastosować i napisać y to się równa. I teraz mamy x kwadrat, mamy x i mamy wyraz wolny na końcu, o czym zaraz się dowiemy. I tak, przy x kwadrat stoi tak zwany współczynnik kierunkowy. Skoro my mamy po prostu x kwadrat, to znaczy, że to jest taka niewidzialna jedynka, powiedzmy, prawda? Potem mamy plus dwa x, czyli u nas będzie plus i dwójkę zrobimy sobie na zielono. To jest współczynnik przy x w pierwszej potędze. I na końcu mamy minus, tak zwany wyraz wolny i weźmy go sobie na niebiesko. jeden. I tak, to czerwone to jest A, to zielone to jest B, a to niebieskie to jest C. I w zasadzie powinniśmy już na niebiesko zrobić razem ze znakiem, no bo tak to działa. No i w zasadzie tutaj sobie od razu wstawmy, że to jest minus jeden. O, w ten sposób. Więc w sumie tutaj na zielono też można poprawić znak plus. I tutaj przy czerwonym jest ten niewidzialny znak plus, no bo wiadomo, tego nie piszemy na samym początku działania. Czyli mamy trzy takie elementy. No i teraz skąd to się w ogóle wzięło? My mamy trzy formy naszej funkcji. Możemy w trzech różnych postaciach, jak to się mówi, ją zapisać. Zróbmy sobie tu na boku. Mamy postać ogólną, czyli y, tudzież f od x równa się ax kwadrat plus bx plus c. No i tak to wygląda właśnie. Mamy, to się nazywa postać ogólna. Postać iloczynowa to jest a, w nawiasie mamy x odjąć x jeden razy x odjąć x dwa. I mamy jeszcze postać kanoniczną, y to się równa a, x odjąć p do kwadratu, dodać q. No i tutaj weszło nam coś nowego, czyli p i q. P i q to są współrzędne wierzchołka paraboli, czyli tego punktu. On to jest wierzchołek, czyli miejsce, w którym nasza funkcja jest albo najmniejsza, albo największa.
W naszym przypadku to jest akurat wartość najmniejsza i to są po prostu współrzędne tego punktu, czyli u nas możemy już z wykresu sczytać, że P jest równe minus jeden, bo to x-owa współrzędna, a Q to jest minus dwa. I możemy sobie nawet wpisać od razu, że pod spodem, że P równa się minus jeden, a Q równa się minus dwa. Oczywiście gdybyśmy nie mogli tego sczytać z wykresu, to są też wzory na P i Q. P to się równa minus B przez dwa a, a Q to się równa F od P. Czyli jak do naszego wzoru funkcji postawimy, podstawimy zamiast x naszą współrzędną P, to wyjdzie nam Q. Jest też drugi wzór na Q, to się równa minus delta przez cztery a. No i znowu weszła nam delta, do której zaraz sobie przejdziemy. To już może sobie napiszmy tutaj, delta to się równa b kwadrat odjąć cztery a c. Czyli już mamy kilka wzorów do zapamiętania. B do kwadratu, czyli to do kwadratu, odjąć cztery razy to i razy to. I my deltę pewnie będziemy sobie zaraz liczyć, tak dla sprawdzenia, ponieważ delta jest nam potrzebna po to, żebyśmy mogli policzyć miejsca zerowe. A co to są miejsca zerowe? No jesteśmy już w funkcji kwadratowej, czyli ogólnie wstęp do funkcji i funkcję liniową już mieliśmy, więc pamiętamy, że w, w, w funkcjach jest coś takiego jak miejsce zerowe, czyli punkty przecięcia z osią O X. No i dobrze, co z tym możemy jeszcze zrobić dalej? Literka A mówi nam o tym, czy ramiona paraboli są skierowane w górę czy w dół. Bo teraz tak, jeżeli A będzie dodatnie, może tu na dole sobie zróbmy, jeżeli A będzie dodatnie, czyli większe od zera, to my mamy tak jakby uśmieszek tak jak tutaj, tak? Mamy coś takiego. Oczywiście bez tych kropeczek. Jeżeli A jest mniejsze od zera, to wtedy mamy smutną minkę. Czyli ramiona, czyli te elementy skierowane w dół. Bo to są te nasze ramiona, o, te tutaj. A jeżeli A byłoby równe zero, ktoś mógłby zapytać, to co wtedy? No wtedy nam się byłoby zero razy x kwadrat, czyli tego w ogóle nie ma i zostałoby po prostu dwa x minus jeden, czyli funkcja liniowa. Czyli wtedy mielibyśmy powiedzmy coś takiego. I wtedy już nie jest to funkcją kwadratową, tak? Dobra. Co jeszcze chcielibyśmy wiedzieć? B nam w zasadzie nie mówi o niczym konkretnym, ale pozwala nam wyliczyć różne rzeczy, natomiast C zawsze, czyli ten wyraz wolny, mówi nam o punkcie na y, czyli na pionowej yy, współrzędnej, gdzie przecinamy się z osią O Y, czyli mówi nam o tym punkcie, no i faktycznie na wykresie to jest minus jeden, nie mogłoby być inaczej, skoro ten wykres tutaj narysowany jest wykresem dokładnie tej funkcji. Więc my możemy z wzoru yy, tutaj wyciągnąć takie informacje, w którą stronę są skierowane ramiona, gdzie mamy przecięcie z osią O Y. No i jeżeli jesteśmy w stanie policzyć sobie na przykład deltę, to możemy też policzyć miejsca zerowe i w sumie możemy od razu do tego przejść. Hmm, tylko jeszcze tak, jeżeli sczytujemy z wykresu, to tu wiemy, że miejsca zerowe są tu i tu, czyli tu jest tam minus dwa i pół prawie, że tutaj wychodzi tam minus, plus yy, niecała połówka, tak? A my zaraz będziemy w stanie policzyć sobie dokładnie, ile to wychodzi, mając wzór na deltę, bo później będziemy mogli wyliczyć właśnie te miejsca zerowe. No to policzmy sobie deltę w naszym przypadku. B kwadrat, czyli dwa kwadrat, odjąć cztery razy a, czyli razy jeden i razy c, czyli razy minus jeden. Czyli delta to się równa cztery i teraz minus razy plus razy minus to jest plus i mamy cztery razy jeden razy jeden to jest cztery. Czyli delta to jest osiem. No i musimy jeszcze niestety policzyć pierwiastek z delty, bo będzie nam potrzebny. To jest pierwiastek z ośmiu. No a pierwiastek z ośmiu po wyciągnięciu częściowo to są dwa pierwiastki z dwóch. Jeżeli nie wiemy, skąd to się wzięło, no to zachęcam do obejrzenia filmu, w którym o tym wspominam. Mhm. Dobrze, mamy pierwiastek z delty, to teraz jesteśmy w stanie policzyć współrzędne, nie współrzędne, tylko miejsca zerowe, czyli x jeden i x dwa. I na to znowu są wzory do zapamiętania. x jeden to możemy zapisać, że to jest minus b odjąć pierwiastek z delta przez dwa a, a na drugi x jest bardzo podobny wzór, czyli jest minus b, ale jest plus pierwiastek z delta przez dwa a. No i musimy popodstawiać minus b, czyli minus dwójeczka, więc minus dwa, odjąć dwa pierwiastki z dwóch przez dwa a. No a to było jeden, czyli dwa razy jeden, czyli dwa. A tutaj mamy w sumie to samo ze zmienionym znakiem. Dwa pierwiastki z dwóch miały być. To się równa. No i teraz to się ładnie skraca. Te dwójki tutaj się skracają, czyli wychodzi nam minus jeden, odjąć pierwiastek z delta, a tutaj nam wychodzi mm, minus jeden, dodać pierwiastek z delta. Z dwóch <laughs> oczywiście, nie z delty, tylko z dwóch. I czy to się zgadza? No w sumie tak, bo to jest około minus dwa przecinek cztery i to ma jak najbardziej sens, a to jest około zero przecinek cztery, więc to też wygląda na, że jest w porządku po prostu. I to są nasze miejsca zerowe, czyli miejsca przecięcia z osią O X. Co jeszcze moglibyśmy na przykład policzyć? Możemy to P i Q policzyć, chociaż w zasadzie nie musimy, no bo tutaj już nam wyszło z wykresu, ale gdybyśmy nie, nie mieli wykresu, to wystarczyłoby podstawić do wzoru. No to P by było minus B, czyli minus dwa dzielone na dwa razy jeden, czyli dwa, więc by było minus dwa na dwa, czyli minus jeden. No i czy P jest równe minus jeden? No jest równe minus jeden. No i Q już sobie na razie darujemy.
Jeszcze wracając do wykresu, możemy sczytywać oczywiście, tak jak w funkcjach innych, zbiór wartości oraz dziedzinę. Dziedzina to są xy, na, na przestrzeni jakich nasza funkcja mm, się rozwija, można powiedzieć. No i nasza funkcja, ona sobie leci, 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 leci w nieskończoność w górę i tu w nieskończoność w górę, czyli jednocześnie na lewo i na prawo również w nieskończoność się jakby rozrasta. Więc naszą dziedziną są wszystkie xy po lewej i po prawej stronie i po środku też tutaj. Czyli tak naprawdę, jeżeli chcielibyśmy dziedzinę napisać, to musielibyśmy napisać, że to są wszystkie liczby rzeczywiste, albo że po prostu x należy, należy do przedziału otwartego od minus nieskończoności do plus nieskończoności. Natomiast jeśli chodzi o zbiór wartości, czyli Z W F, to mamy taki przedział tutaj od minus dwóch domknięty, bo ta kropka też należy do niego, czyli od minus dwóch do plus nieskończoności, bo w, na dole nam się kończy ten nasz wykres funkcji na minus dwójce, a w górę leci w nieskończoność. Kolejną rzeczą, jaką musicie wiedzieć, to na przykład jak sprawdzić, czy jakiś tam punkt należy do wzoru naszej funkcji. My tutaj niektórych rzeczy, niektóre rzeczy wychodzą na równo i jesteśmy w stanie powiedzieć, że punkt o współrzędnych jeden, dwa należy do wykresu naszej funkcji, bo widać, że tutaj się ładnie na równo przecina. Ale gdybyśmy na przykład chcieli zobaczyć, czy jakiś punkt, powiedzmy trzy siedemnaście, albo nie wiem, trzy, no dobra, może być trzy siedemnaście, taki punkt P o współrzędnych trzy siedemnaście, czy należy do wykresu naszej funkcji, to tak, to są zawsze współrzędne x-owe i y-owe. I to tak samo liczymy jak w przypadku funkcji liniowej. Czyli zamiast y i zamiast x w naszej, w naszym wzorze wstawiamy te informacje. No to jest nasz y. F od x to jest y, tłumaczyliśmy sobie, tak? Czyli to jest siedemnaście równa się. No i teraz zamiast x wstawiamy współrzędną x-ową, czyli trzy do kwadratu tutaj, potem mamy plus dwa razy trzy i odjąć jeden. Czyli siedemnaście to się równa dziewięć dodać sześć odjąć jeden. Czyli siedemnaście to się równa dziewięć dodać sześć to mamy piętnaście, odjąć jeden to jest czternaście. To nie jest prawda, więc dla nas jaka to jest informacja? Taka, że ten punkt nie leży na naszym wykresie. I w ten sposób zawsze we wszystkich funkcjach y, sprawdzamy, czy punkt należy do wykresu, czy nie. Podstawiamy jego współrzędne do wzoru naszej funkcji. I teraz przejdziemy do ostatniej rzeczy. Ja też sobie tutaj część rzeczy zetrę w międzyczasie i zrobimy małe cięcie. Czyli przejdziemy do zamiany danej formy funkcji w inną, czyli na przykład, żeby przejść z ogólnej do kanonicznej albo z iloczynowej do ogólnej. Zapisałem tutaj te wszystkie zamiany, czyli z ogólnej na iloczynową i z iloczynowej na ogólną, tu z ogólnej na kanoniczną, z kanonicznej na ogólną i na samym końcu z, z iloczynowej na kanoniczną i z kanonicznej na iloczynową. Co musielibyśmy zrobić? Żeby zamienić z ogólnej na iloczynową, to my potrzebujemy miejsc zerowych, bo te x jeden i x dwa to są miejsca zerowe po prostu. No to żeby mieć miejsce zerowe z ogólnej, musimy policzyć deltę i potem te miejsce zerowe, czyli to, co tutaj robiliśmy, i dopiero możemy zamienić na iloczynową. Natomiast jeżeli chcemy zamienić z iloczynowej na ogólną, to wystarczy, że wykonamy te działania, które tutaj są, czyli zrobimy x odjąć x jeden, x odjąć x dwa, wymnożymy przez siebie te nawiasy po prostu, a potem to wszystko, co nam wyjdzie, wymnożymy jeszcze przez a. Czyli jakbyśmy mieli na przykład x jeden, załóżmy y to się równa trzy, czyli a byłoby równe trzy i by było x odjąć cztery, x doda, x dodać dwa. Powiedzmy, że to by były nasze miejsca zerowe, tak? Czyli tak naprawdę x jeden równe cztery, a x dwa równe minus dwa, no bo jak popodstawiamy, to znaki się pozmieniają, musicie tego zawsze pilnować. To wystarczyłoby teraz tak tylko wymnożyć. X razy x to jest x kwadrat, x razy dwa to jest dwa x, minus cztery razy x to jest minus cztery x i minus cztery razy dwa to jest minus osiem. To wszystko oczywiście w nawiasie i przed tym trójeczka. I teraz to jeszcze można podejmować, czyli mielibyśmy trzy x kwadrat odjąć dwa x, odjąć osiem i po pomnożeniu trzy x kwadrat minus sześć x minus dwadzieścia cztery. Mamy postać ogólną. Takie coś trzeba było wykonać. Mhm. Czyli i tak, i tak to jest ta prostsza wersja, można powiedzieć. No a natomiast jeżeli zamienialibyśmy z, z ogólnej na iloczynową, no to już musicie wykonać te dwa kroki, czyli delta i miejsce zerowe. Drugi przypadek, kiedy zamieniamy z ogólnej na kanoniczną. No tutaj ewidentnie potrzebujemy wierzchołków paraboli i tak, już jest troszkę może mniej liczenia niż przy zamienianiu z ogólnej na iloczynową, no bo na P mamy wzór minus b przez dwa a i wystarczy wykorzystać te nasze elementy, podstawić, policzyć P, a potem do naszej funkcji ogólnej zamiast x-ów wstawić to, co nam wyszło i wyjdzie nam dzięki temu y, czyli tak naprawdę q. Jeśli chodzi o zamianę w drugą stronę, to tutaj znowu na szczęście wystarczy to wszystko policzyć, czyli podnieść ten nawias do kwadratu, czyli mielibyśmy na przykład a, czyli znowu trzy, x odjąć dwa do kwadratu plus, nie wiem, trzy znowu załóżmy, Czyli to by było nasze P, to by było nasze Q. No i znowu musielibyśmy najpierw tutaj nawias rozwiązać. No i widać, że to jest wzór skróconego mnożenia, więc znowu pewna rzecz do przypomnienia sobie. Czyli mielibyśmy x kwadrat odjąć cztery x dodać dwa i na koniec plus trzy. No i teraz wymnażamy, czyli trzy x kwadrat odjąć dwanaście plus sześć i na koniec plus trzy, czyli tak naprawdę już można pisać plus dziewięć ostatecznie. I już mamy ogólną, tak? Czyli znowu tu w tą stronę jest jakby troszeczkę łatwiej. I ostatni przypadek, czyli z iloczynowej, żeby przejść do kanonicznej, to tak naprawdę niestety musimy wymnożyć sobie wszystko tutaj i przejść w ten sposób na ogólną i z ogólnej dopiero na kanoniczną, czyli coś, co przed chwilą robiliśmy. Natomiast jeśli z kanonicznej chcemy przejść na ogólną, na iloczynową, przepraszam, no to znowu najlepiej by było to wszystko wymnożyć, wyszłaby nam ogólna, no i z ogólnej musielibyśmy policzyć deltę, a potem x jeden i x dwa. Oczywiście są skróty do tego, natomiast taki najbardziej podstawowy sposób to jest właśnie to, co przed chwilą przedstawiłem. I to w zasadzie jest wszystko, co musicie wiedzieć o funkcji kwadratowej. Jest tego trochę, ponieważ jest to dość obszerny dział. Powodzenia!